Cześć moi drodzy, jestem na nowym moście, który właśnie został oddany do użytku. Jest 2 stycznia, ale jest bardzo ciepło, nie ma śniegu, jest sucho, więc wybrałem się na rower, żeby wam pokazać, jak wygląda ta nowa droga, nowa autostrada. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo strasznie tu głośno. Jeszcze leci helikopter. Patrzcie. Helikopter, a tu Wisła. Zobaczcie, jak jest sucho. Zupełnie nie ma wody. Jest bardzo płytko. Widać dno nawet. Susza w Polsce i zobaczcie, wyspy tworzą się na Wiśle. To nie jest normalne. Niestety nie ma śniegu, jest sucho i rzeczywiście będzie problem z wodą moim zdaniem. A to mój stary rower, ale spisuje się świetnie. Tak to wygląda. Jadę dalej, bo straszny hałas. A wam życzę szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się, na razie, miłego dnia. Cześć, pa pa. Cześć moi drodzy, witajcie. Witam was bardzo serdecznie. Ostatnio dostałem wiadomość, że do Polski zbliża się z Rosji bestia. Co to jest bestia? Ogromny niż albo wyż. Nie jestem pewny. W każdym bądź razie bardzo niska temperatura. Zobaczcie, to jest właśnie mapa Europy. Tu jest Rosja, tu jest Polska. Na razie jesteśmy na zielono. To znaczy, że jest temperatura powyżej zera. Ale zobaczcie, już w połowie Białorusi jest niebiesko, to znaczy, że jest minus 10 stopni. A zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tutaj na Syberii jest naprawdę, naprawdę bardzo zimno. Minus 20, a może nawet mniej niż minus 20 stopni. I ten mróz przesuwa się, zobaczcie, jak wieje wiatr. Wieje wiatr na zachód, ze wschodu na zachód i to powietrze jest wciągane nad Polskę. I dlatego meteorolodzy powiedzieli, że nadciąga bestia ze wschodu. Zobaczymy, czy naprawdę bestia przyjdzie do nas. Jeśli tak, to będą mrozy, których już dawno, dawno w Polsce nie widzieliśmy. Tamta zima była bardzo ciepła, nie było w ogóle mrozu. Zobaczymy, jak będzie teraz. Być może sprawdzi się ten scenariusz i bestia ze wschodu do nas przyjdzie.
Zobaczcie, Norwegia, Szwecja, Finlandia około minus 10. Tu jest około 0, między 0 a minus 10, a u nas jest jeszcze cieplutko, zupełnie jak na jesieni. Zobaczymy. Ten fioletowy kolor naprawdę mnie przeraża, jeśli to miałoby przyjść do Polski. Byłoby naprawdę zimno, ale myślę, że jest jeszcze daleko, daleko. Jest jeszcze za Uralem, tak mi się wydaje. Zatem być może wcale do nas te bardzo, bardzo wielkie mrozy nie przyjdą. Trzymajcie się, zobaczymy, jak będzie dalej. Będę wam opowiadał, czy bestia ze wschodu naprawdę do nas przyszła. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć, pa pa. Coś czuć? Czuć bestię? Czy idzie do nas bestia? Ty masz lepszy węch. Joby, czy ty czujesz bestię? Chyba nie. Troszkę śnieżku pada. Idziemy do domu. Okej. Cześć moi drodzy, witajcie. Jeden dzień temu, czy 2 dni temu mówiłem wam, że nadciąga bestia ze wschodu, ale na razie nie jest tak źle, nic się nie dzieje, bestii nie widać. Jest około 0 stopni. Nawet kałuże nie są zamarznięte, to myślę, że jest na plusie, jest więcej niż 0. I zaczął padać malutki śnieg. Nie wiem, czy będzie widać. Spróbuję może, jeśli powiększę, to zobaczycie. O, widać płatki śniegu troszeczkę. Troszeczkę pada śnieg. Ale zobaczcie, jest szaro. Nie ma słońca. Śnieg nie pada, kiedy jest słońce, prawda? Muszą być chmury, żeby padał śnieg. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Czy wieczorem będzie biało. Na razie jest za ciepło trochę. Zobaczcie, na samochodzie trochę się utrzymuje, ale na ziemi nie ma nic. Na razie jest za ciepło, żeby śnieg się utrzymał. Pada bardzo malutki, zatem bestia może idzie do nas, ale na razie nic groźnego się nie dzieje. Nie jest bardzo zimno, nie ma śniegu i zima wygląda zupełnie jak jesień. Zobaczymy, czy to się zmieni. Jeszcze trochę czasu jest. <laughs> Trzymajcie się, miłego dnia, cześć, pa pa. Joby, a ty co powiesz na temat zimy? Jak ci się taka zima ciepła podoba? Wolisz, żeby było zimniej chyba. Chcesz chodzić po śniegu. <laughs> Dawno nie chodziłaś po śniegu.
Cześć moi drodzy, witajcie. Dziś chyba mogę oficjalnie powiedzieć, że... Poczekam, aż samochód przejedzie. Chyba mogę powiedzieć oficjalnie, że bestia ze wschodu do nas przyszła. Jest teraz minus 20 stopni, prawdziwa zima. Prawie jak w Moskwie, ale tam jest chyba jeszcze, jeszcze zimniej. Muszę uważać na samochody, ludzie wyjeżdżają do pracy, a jestem z Jobi. Jobi, jak tobie się podoba bestia ze wschodu? Nie robi na tobie wrażenia, widzę. Nie jest tak źle. Zobaczcie, ten bałwan chyli się ku upadkowi. Zaraz upadnie na twarz. Jobi, czego ty szukasz, powiedz ciągle? Co tam jest? Co tam jest? Powiedz. Bestia tam siedzi pewnie. Myślę, że będzie piękna pogoda. Jest niebieskie niebo. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj. O, pewnie widzicie słońce. Słońce już dosyć wysoko. A w tę stronę wygląda tak. Droga biała. Niebo niebieskie. Niestety ten szary pas, który widzicie, to jest smog nad Warszawą. Niestety jest smog. W zimę robi się smog, kiedy nie ma wiatru. Będzie piękny, zimny dzień, ale słoneczny. Życzę wam wszystkim, żebyście trzymali się ciepło. Wszystkiego dobrego, miłego dnia. Cześć. Pa, pa.